Dziś pokażę Ci, jak możesz rozwiązać problem z tym, że dźwięk nie zapisuje się poprawnie podczas nagrywania wideo na iPhone'ie. To bardzo proste. Jeśli nagrywasz filmy i dźwięk nie jest do końca idealny albo nawet mikrofon się nie włącza, to znaczy nie aktywuje się i nie ma dźwięku, dziś pokażę Ci, jak możesz to naprawić. Najpierw wejdziemy w ustawienia i przejdziemy do menu aparatu. W aparacie, jak widzisz, trzecią opcją jest nagrywanie dźwięku i klikniemy na nią. Być może masz włączoną funkcję mono i to powoduje pewne problemy. Dlatego polecam używać stereo i teraz możesz spróbować ponownie nagrać, żeby zobaczyć, czy działa. Jeśli nie działa, przejdziemy do ogólnych i sprawdzimy, czy jest dostępna aktualizacja oprogramowania. Może się to wydawać drobnostką, ale wiele osób pisało w różnych forach, blogach i wątkach na Reddicie, że mają problemy z nową wersją iOS, zarówno z aparatem, jak i mikrofonem, w zależności od posiadanego urządzenia. Dlatego powinieneś zaktualizować oprogramowanie i kiedy je zaktualizujesz, jeśli problem wynika właśnie z tego, powinno się to rozwiązać. Na końcu, jeśli dalej Ci to nie działa, przesuniemy w dół na sam koniec w sekcji ogólne i klikniemy przenieś lub resetuj. Następnie klikniemy resetuj. Teraz klikniemy resetuj ustawienia, czyli pierwszą opcję. To spowoduje zresetowanie wszystkich ustawień urządzenia tak, jakbyś właśnie je kupił. Jeśli mimo tego nadal nie działa, prawdopodobnie masz uszkodzony mikrofon. W takim przypadku będziesz musiał udać się do sklepu Apple, aby ci go naprawili. Do zobaczenia!